Cześć. Jako że u mnie się trochę pozmieniało, długo nic nie pokazywałem, pokażę Wam kotłownię moją nową. Dosyć sporo się zmieniło. Nowy piec, nowe ogrzewanie, zapas zrobiony. No i z tego względu, że z prądem co się dzieje, to się dzieje, wszyscy wiemy. Postanowiłem sobie zrobić takie zasilanie dodatkowe, awaryjne, żeby trochę sobie wspomóc. Tak to rozbudowuję akumulator, U P S i będzie stabilizator napięcia, żeby to wszystko ustabilizował, pilnował, żeby napięcie szło odpowiednie. W dalszym, w dalszych planach jeszcze mam w planach zamontować, yy, panel solarny z regulatorem do dziennego ładowania akumulatora. Troszeczkę to wspomoże budżet na rachunkach. Jak to wszystko przyjdzie, będzie podłączone, będzie działało, pokażę Wam, jak to wszystko wygląda w praktyce. Na razie do testów było podłączone sam U P S z akumulatorem. Sprawdzało to się super podczas zaniku napięcia. Pobierał z akumulatora. Testowałem cały dzień, akumulator uciągnie na spokojnie tutaj całe zasilanie kotłowni, pompy, boilera, pompy na ogrzewanie domu, zapalarkę, dmuchawę, podajnik. Po całym jednym dniu akumulator był, może tam jedna kreska zeszła, nie pamiętam już dokładnie, ale myślę, że z dwa dni utrzymałby śmiało to wszystko tutaj. Także zobaczymy, jak to będzie działało, jak będzie stabilizator, bo są duże wahania na sieci, spadki napięcia nawet do dwustu piętnastu woltów. No niestety nie mogę sobie pozwolić na tak niskie spadki, ponieważ piec przestaje potem pracować odpo-, na odpowiednich obrotach, wentylator za dużo powietrza podaje, komputer wariuje, piec się wyłącza, a zrobimy to potem tak jak należy i zobaczymy, jak to będzie działało. Postaram się Was informować, pokazywać, kto będzie zainteresowany, zobaczy. A na razie tyle. Dzięki za obejrzenie. Pytania, sugestie, porady piszcie śmiało. Dzięki. Cześć.